Szpadel i łopata to nie to samo. Szpadel służy do kopania oraz spulchniania ziemi, a łopata jej w ziemię nie wbijamy. Używamy jej do przerzucania materiałów sypkich. Jak je rozróżnić? Wystarczy rzucić okiem na głowicę. Szpadel mają delikatnie zaostrzoną, łopata płaską. Szpadel ostry charakteryzuje się łukowato lub ostro zakończonym sztychem, który łatwiej przebija darń oraz zbite warstwy gleby. Ostra krawędź jest wręcz idealna do podcinania darni oraz wykopywania niewielkich dołków. Ostrym szpadlem bez problemu przetniecie niepotrzebne korzenie.
Sztych prosty pozwala z kolei załadować więcej materiału, co jest kluczowe przy kopaniu rowów pod żywopłoty czy podczas pielęgnacji prostokątnych rabatek. Jest nieoceniony podczas obramowywania klombów.
Się kierować przy wyborze łopaty? Najlepiej, żeby była lekka, no bo przecież trochę czasu spędzimy pracując nią, ergonomiczna, no i pojemna, żeby jak najmniej przerzucać. Jeszcze gdyby sama to robiła, to już w ogóle byłaby bajka.